She helped you.
Pomogła ci.
She admitted as much.
She gave me the information that you wouldn't.
Udzieliła mi informacji, których ty nie chciałeś udzielić.
And I gave it to the newspapers.
Przekazałem to do mediów, które miały odwagę to opublikować.
The ones courageous enough to publish it. There aren't many left.
Wiele już takich nie zostało.
She faked her death.
Upozorowała twoją śmierć, a ty pozorowałeś przyjaźń.
And you faked a friendship. I was very cold,
Było mi zimno.
waiting for you to arrive.
Czekałem, aż się pojawisz.
But there was no other way.
Nie miałem wyjścia.
Needed to throw the hounds off.
Musiałem spuścić psy ze smyczy.
And for you to take my warning seriously, which you didn't.
Inaczej nie potraktowałbyś mnie poważnie.
I've certainly waited around here longer than I should have.
I tak długo czekałem.
You used me.
Wykorzystałeś mnie i moją żałobę, żeby przerwać eksperyment Elsingera.
You used my grief to break up Elsinger's experiment.
We all get used, kid.
Wszyscy się nawzajem wykorzystujemy.
And used up. The best we can hope for is that it's been for a good purpose.
Miejmy nadzieję, że w szczytnym celu.
So, take good care of Donner,
Dbaj o Donner,
or I'll come looking for you.
bo jak nie, to wrócę.
Final case log. Prager reporting. Since Schraft effectively closed his arch, no further progress has been made in decoding his data.
Odkąd Schraft zamknął łuk, nie posunięto się do przodu w odcyfrowaniu jego notatek.
I understand that case manager Rollins' team will continue to follow up at the event site.
Ekipa Rollinsa będzie kontynuować badania na miejscu.
As for me, Frank, if you want my resignation, you'll need my desk in the morning.
Co do mnie, jutro złożę rezygnację.
Prager out.
I was about to make my recommendation to the board.
Muszę zarekomendować szefostwu kogoś nowego.
Now I have my short list. Hendricks is missing, presumed dead.
Hendricks zaginął, prawdopodobnie nie żyje.
Donner has resigned.
Donner odeszła.
Are you going to join her to defend Prager in some misguided display of solidarity?
Czy w fałszywym geście solidarności dołączysz do niej i Pragera?
Or would you like to be case manager?
Czy wolisz zostać kierownikiem operacyjnym?
We all have our own ways of looking at the world.
Każdy z nas inaczej patrzy na świat.
We rely on our senses of sight, sound, smell, touch, and taste to explain our surroundings and our interactions with other living beings.
Polegamy na naszych zmysłach, wzroku, słuchu, węchu, dotyku i smaku, by wytłumaczyć to, co nas otacza.
So, is there one universal reality?
Czy istnieje jedna wspólna rzeczywistość, czy też jesteśmy oddzielnymi bytami żyjącymi w swoich światach?
Or are we isolated individuals living in self-constructed reality? For Psi Factor, I'm Dan Aykroyd.
Dla czynnika Psi, Dan Aykroyd. Wersja polska na zlecenie HBO Polska M Studio. Tekst Katarzyna Klimkiewicz. Czytał Paweł Straszewski.